Dzień dobry, ja nazywam się Maya Wieczorek, jeżeli jeszcze się nie znamy, a w tym filmiku porozmawiamy sobie o tym, jak już po obejrzeniu tego filmiku możesz odzyskać Twoją energię, przestając myśleć o Twoim ex. Toksycznym, nietoksycznym nie ma znaczenia i tak samo te porady możesz zaaplikować do mm, tendencji, do myślenia o ludziach z przeszłości generalnie. Pierwsze, co musisz sobie uświadomić, to to, że nie ma to absolutnie żadnego sensu. Wracanie ciągle do wspomnień, jeszcze przykrych, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia w chwili obecnej, wcale nie musi determinować Twojej przyszłości i w zasadzie to Ty, Ty determinujesz, czy te przeszłe wydarzenia będą determinowały to, co Cię spotka w przyszłych relacjach. Bo jeżeli będziesz się nastawiać, że na pewno znowu Cię spotka to samo, że każdy facet zdradza, że każdy facet jest taki, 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 czy każda kobieta jest taka, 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 no to Ty będziesz podświadomie kierowała swoją uwagę przede wszystkim na takich ludzi. I sama na własne życzenie się wpakujesz prawdopodobnie w tego typu relacje. Dzisiaj porozmawiamy sobie o prostych krokach, które możesz wykonać już teraz, żeby przestać kierować swoją energię na idiotyzmy <laughs> z przeszłości, bez tłumienia emocji i bez udawania, że wszystko jest okej w momencie, kiedy w środku jesteś cała pokotłowana. Tutaj mówimy przede wszystkim o pracy wewnętrznej, a nie o tym, jak udawać diwę na zewnątrz, a w środku będąc po prostu szarą, zagubioną myszką, okej? Pierwsze przekonanie, które polecam każdemu człowiekowi wywalić do kosza, to jest przekonanie o tym, że miłość życia ma się jedną. Na jednym z filmików takich krótkich opowiadałam Wam o historii mojego ex, gdzie to już było lata, lata temu, jego nowa dziewczyna dosłownie napisała do mnie wiadomość, w jaki sposób może go w sobie rozkochać. Bo on, z tego co się dowiedziałam, rozpowiadał po prostu wszystkim i opowiadał, że on to miał jedną miłość życia i już nigdy się po prostu tak nie zakocha, to już nigdy nie będzie to samo. I sam sobie tym kopał dołki pod sobą. Bo miał, że tak to nieładnie ujmę, do swojej dyspozycji dziewczynę, która była po prostu przepiękna i której naprawdę na nim zależało, ale mimo to dalej sobie powtarzał w głowie te pierdoły i przez to rzeczywiście blokował samego siebie przed tym, żeby się zakochać na nowo. Ja osobiście Patrząc na moją historię związkową, widzę, że z każdym, że tak to ujmę, kolejnym moim partnerem kochałam coraz mocniej, coraz zdrowiej. Dużo osób uważa, że miłość życia jest jedna, dlatego, bo zazwyczaj ta pierwsza miłość to jest tak naprawdę uzależnienie. Bardzo niezdrowe uzależnienie, uzależnienie od walidacji ze strony drugiej osoby i nie ma to nic wspólnego z miłością dojrzałą i piękną tak naprawdę. Przestań sobie wmawiać, że osoba, która cię potraktowała w sposób taki, że już nie jest w twoim życiu obecna, przestań sobie wmawiać, że to była miłość twojego życia. Po prostu przestań. Tak naprawdę na tym świecie istnieje ogromna ilość osób, z którymi mogłabyś stworzyć świetną relację. I możesz sobie wybrać tak naprawdę. I ktoś może powiedzieć, serce nie sługa, ale tak naprawdę nasze logiczne rozumowanie i logiczne podejmowanie decyzji ma ogromny wpływ na to, czy my się w kimś zdecydujemy dosłownie zakochać, czy nie. Plus z czasem, kiedy robisz coraz więcej i więcej pracy wewnętrznej, to, co determinuje to, czy się w kimś zakochasz, to jest postawa tej drugiej osoby wobec ciebie. Czy ona jest wspierająca, czy ona cię wybiera, czy ona cię chce. Kiedy twoje poczucie własnej wartości będzie już wystarczająco wysokie, to nie będziesz oddawała swoich emocji komuś, kto wnosi tylko chaos do twojego życia. Albo w większości wnosi chaos, albo nawet nie w większości. Ktoś, kto w ogóle wnosi chaos i nic pozytywnego. Druga kwestia. Zastanów się, za czym ty tak naprawdę tęsknisz. Bo okej, myślisz o tej osobie z przeszłości, o czym ty tak naprawdę myślisz? Tym bardziej, jeżeli to była relacja po prostu toksyczna. Tęsknisz za tym beznadziejnym traktowaniem? Nie do końca. Tęsknisz za innymi emocjami. Przykładowo za tym, że miałaś z kim pogadać. Nawet jeżeli to nie była taka rozmowa na takim poziomie, jak ty byś chciała, no to jednak miałaś z kim pogadać. Albo coś, co widzę bardzo często, zwłaszcza w przypadku młodych par, miałaś z kim pisać. Miałaś po prostu kogoś, z kim mogłaś czatować dwadzieścia cztery na siedem. To jest tak po prostu wyniszczające ciebie. Kiedy jesteś przyklejona do telefonu cały czas, jesteś uzależniona od czatowania z kimś. Ostatnio nagrałam takiego bardzo kontrowersyjnego TikToka na ten temat. Ja sama, to jeszcze jako nastolatka, byłam w relacji, gdzie naprawdę łącznie z trzy godziny dziennie spędzałam na czatowaniu z moim teraz już ex. I jak to się kończyło? Tak, że ostatecznie byłam bardzo wyssana z energii. I nie chodzi o to, że on był jakimś strasznym człowiekiem, tylko ja byłam po prostu cały czas przyklejona do ekranu. Nie robiłam rzeczy, które ja i tak rzeczywiście chciałam robić dla siebie.
Przykładowo dużo rzadziej chodziłam na siłownię, coś co uwielbiam robić. Masę energii wlewałam w czatowanie z kimś, a nie w siebie. I widzę, że to jest coś, od czego ogromna ilość ludzi jest uzależniona i jeżeli to jest czyimś celem życiowym, to okej. Jeżeli kogoś coś takiego uszczęśliwia, to okej. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która chce czegoś ponadprzeciętnego od życia, ponadprzeciętnych zarobków, wyglądu, zdrowia, mm, samopoczucia, to oduzależnienie się od czatowania z kimś to jest po prostu must have, uważam. I teraz uwaga, nie zrozumcie mnie źle, nie chodzi tutaj o to, żeby w ogóle nie wysyłać sobie żadnych wiadomości w ciągu dnia. Natomiast jeżeli, tak jak przed sekundą powiedziałam, jesteś tak jak ogromna ilość związków wiecznie przyklejona do telefonu, uzależniona od tego, czy ta osoba ci napisze dzień dobry, dobranoc, a jak tego nie zrobi, to po prostu jest przerażenie, że Boże, a co jeżeli on, ona się obraziła, o Jezus Maria. Nie robimy sobie tego, okej? Natomiast wracając do głównej myśli, zastanów się, za czym ty tak naprawdę tęsknisz i w jaki sposób możesz już teraz sama to sobie zapewnić. Przykładowo, jeżeli miałaś potrzebę wysyłania drugiej osobie dwadzieścia cztery na siedem, co się akurat u ciebie wydarzyło, nawet najmniejsze pierdoły cały czas, to mów to do samej siebie w głowie. Albo, jeżeli naprawdę już jesteś uzależniona od czatowania, wysyłaj to na czat z samą sobą. <laughs> Jeżeli to jest coś, czego ci brakuje. I ja ci gwarantuję, że przestaniesz myśleć o tym ex. Przykładowo brakuje ci komplementów. Komplementuj samą siebie. Mów sobie dosłownie te słowa, które czujesz, że potrzebowałabyś usłyszeć od drugiej osoby, żeby poczuć się wartościowa. Mhm. Wiem, jak to brzmi. Te słowa, które wiesz, że sprawiłyby, że czułabyś się po prostu fantastycznie. Czemu ty ich sobie jeszcze nie mówisz? Tak naprawdę w przypadku relacji, które zakończyły się po prostu w beznadziejny sposób, nie tęsknimy za tą osobą, która nas beznadziejnie potraktowała, tylko za jakimiś konkretnymi uczuciami czy pojedynczymi rzeczami, które ona wnosiła do naszego życia. Po prostu większość ludzi jest uzależniona od wlewania energii wszędzie na zewnątrz, tylko nie do siebie i przez to ma tendencję do przykładowo rozmyślania cały czas o beznadziejnej przeszłości. W pewnym momencie, skup się teraz, w pewnym momencie, kiedy to cierpienie po nieudanej jakiejś słabej relacji trwa już naprawdę bardzo długą ilość czasu, ty wybierasz cierpieć. Bardzo kontrowersyjne to, co teraz powiedziałam, ale taka jest prawda. Większość ludzi jest po prostu uzależniona od cierpienia, od narzekania I sami to wybierają tak naprawdę podświadomie cały czas, żeby dalej w tym tkwić, dalej to robić i nie zmieniać nic w swoim życiu. I to jest jak najbardziej okej, chwilę po zakończonej relacji, że potrzebujesz się wypłakać, potrzebujesz pobyć sama, to jest bardzo ważne. Potrzebujesz pobyć sama, a nie po prostu pakować się od razu w inną, nową relację, przetrawić jakieś rzeczy, przemyśleć sobie, przepracować to, co tam potrzebujesz. Natomiast jeżeli to już trwa tygodnie, miesiące i nic się nie polepsza, ty wybierasz ten stan. Tobie jest komfortowo w dyskomforcie. I kluczem do tego, żeby tak nie było, jest podjęcie decyzji, że chcesz się oduczyć tego i w momencie, kiedy przyłapujesz się na tym, że siadasz w łóżku i już chcesz sobie włączyć jakieś dramatyczne story time o ex i puścić smutną muzykę i płakać cały dzień, zamiast zrobić coś dla siebie, albo nawet nie cały dzień, tylko nawet godzinę powiedzmy, to twoim zadaniem, którego nie zrobi nikt za ciebie, jest przyłapać się na tym, co ty ze sobą robisz i przekierować swoją energię na coś innego, niezwiązanego z tym. Najlepiej wlać energię w siebie, ale równie dobrze w takim przypadku sprawdzi się zrobienie rzeczy, którą ty i tak chcesz zrobić. Idź nastaw prania. Ja to muszę zrobić za chwilę. <laughs> Idź do restauracji z koleżanką. A jak nie masz koleżanek, to idź do restauracji sama, zabierz się na randkę. Nawet jak masz koleżanki, to polecam to robić. Pójdź na siłownię, pójdź na spacer, porób cokolwiek innego niezwiązanego z tematem ex. Bo tak naprawdę większość overthinkingu bierze się stąd, że ludziom się po prostu nudzi. Nie znajdują sobie żadnego zajęcia. I said what I said. Kiedy siedzisz, po prostu siedzisz w łóżku i nie masz żadnych planów na dzisiaj, na jutro, na za tydzień, to w pewnym momencie, tak, to jest oczywiste i normalne, że będą ci przychodziły jakieś filozoficzne myśli cały czas, a takie bardzo głębokie filozoficzne myślenie non-stop ostatecznie w większości przypadków kończy się tym, że dochodzisz do wniosku, że nic na świecie nie ma sensu. Że nic nie ma sensu, tak naprawdę każdy z nas musi sam nadać sens poszczególnym rzeczom. Ale obiektywny sens nie istnieje. Więc w takim przypadku po prostu podejmij decyzję, że idziesz porobić coś, co i tak chciałaś porobić. To nie musi być nie wiadomo jak trudne i wielkie zadanie. Mówię, to może być nawet coś takiego jak nastawienie prania. I kolejna rzecz. Przyzwyczaj się do wlewania energii w siebie samą przede wszystkim. Bo tak jak powiedziałam przed chwilą, większość ludzi jest przyzwyczajona przede wszystkim do tego, żeby wlewać do niego, do niego, do niej, do ex, do ex-przyjaciółki, do nie wiadomo po prostu kogo, a do siebie nic. I przez to nie mają później energii <laughs> na nic tak naprawdę, co by chcieli rzeczywiście porobić. Albo muszą się opierać na dyscyplinie czy jakiejś chwilowej motywacji.
W jaki sposób wlewać energię w siebie? Tutaj bardzo przydatne będą dla Ciebie tak naprawdę wszystkie moje materiały na tym kanale dotyczące self-konceptu, w jaki sposób nad nim pracować. Rozmawiaj ze sobą, komplementuj siebie, rób to, co dosłownie przed chwilą tutaj wspomniałam odnośnie dawania sobie samej walidacji, którą czujesz, że potrzebowałaś od tego ex, od tej ex, poprzez słowa czy jakieś czyny, typu idź kup sobie kwiaty. Jeżeli czujesz, że w ostatnim czasie zdecydowanie za dużo twojej energii poszło na zewnątrz i chcesz przyzwyczaić się do wlewania przede wszystkim do swojej szklanki, jak ja to nazywam, to ja bardzo serdecznie zapraszam Cię do mojego wyzwania pięćdziesięciodniowy Lock-in and Level Up. Tak, to wyzwanie trwa aż pięćdziesiąt dni i tutaj przyzwyczaisz się do tego, żeby po prostu z automatu i naturalnie wlewać przede wszystkim do siebie. I tak skończy się wtedy autosabotaż, zacznie się wspieranie siebie, skończy się rozmyślanie o dziwnych ex i dziwnych rzeczach z przeszłości i zacznie się myślenie o przede wszystkim sobie i o tym, co jest sprzyjającego w Twoim życiu lub jak sytuacje, które na sekundę obecną postrzegasz jako niesprzyjające, obrócić na sprzyjające, zamienić w złoto, jak ja to nazywam. No tak, to jest coś, czego większość ludzi musi się nauczyć, bo w domu nas tego po prostu nie nauczyli. I dlatego stworzyłam to wyzwanie, żeby osoby, które są naprawdę gotowe zacząć wlewać w siebie przede wszystkim, mogły się zacząć do tego przyzwyczajać, mogły się tego nauczyć. Chcę, żebyś wiedziała, że już poprzez samo oglądanie tego filmiku wlewasz w swoją własną szklankę, a już tym bardziej, jeżeli zaaplikujesz w życie to, co tutaj padło, tym bardziej będziesz nalewała do swojej szklanki. A jeśli pragniesz wlewać do swojej szklanki jeszcze bardziej, to zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie do tego epickiego wyzwania. Link do niego znajdziesz w opisie tego filmiku. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale.